Cześć, witam na kolejnej audycji z League of Legends. Darmowa rotacja bohaterów sezon trzeci, tydzień dwudziesty. Przedstawiam Wam Quinn i Valora, fajny duet, champion dosyć ciekawy, walczy na odległość. Xeratha, wszechpotężny mag, nie wiem czy aż taki wszechpotężny, no ale ciekawy. Jarvan, król Dal- Demacji, tankowaty, też nawet silny. Caitlyn, moim zdaniem snajperka, bardzo dobra postać, walczy na odległość. Vladimir, książę krwi, taki pół mag, pół wojownik. Blitzcrank ma fajną łapę, którą przyciąga wszystkich wrogów do siebie, bardzo fajna umiejętność. Gangplank potrafi namieszać na polu bitwy, też fajna postać. Jax, no duża, bym powiedział nawet w ramach O P postać, zbalansowana. Taric, no support do leczenia, ma fajne umiejętności. I Warwick, który jest bardzo fajnym wojownikiem, silny i dosyć nietypowym. Dziękuję za wysłuchanie, zapraszam na kolejną audycję, pa.